Siemanko!
Siemanko!
Siemano!
Koniec roku, jak wiadomo, to początek nowego, a początek nowego roku to oczywiście koniec starego.
Pięknie to powiedział.
A co za tym idzie, tak jak prawie wszyscy, my też mamy fantastyczne nowe postanowienia noworoczne.
Oprócz odchudzania.
Nie będą to nasze typowo prywatne, tak jak na przykład e, Primosz wskazał, odchudzić się, być milszym dla kolegów, dla znajomych twarzy, czy coś w tym...
Eee, z tym kolegów to z was.
Dlatego powiedziałem znajomych twarzy, nie? Czy tam nie przeklinać, tylko nasze postanowienia, postanowienia noworoczne dotyczą naszego kanału pięć sposobów, naszego kanału Zaminutowanych, a także nowych projektów, o których opowie wam troszeczkę delikatnie.
Nie, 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 mój drogi, ja nie będę opowiadał. Tylko wam powiem tak, skoro my jesteśmy grubi, to na pewno będą grube projekty. I tylko tyle powiem.
Jak zapewne wiecie, a możecie też to sprawdzić, przez trzy lata nie mieliśmy żadnej przerwy.
Żadne.
Zawsze środa w środę, osiemnasta w osiemnastą, środek tygodnia był odcinek dla was.
sto osiemdziesiąt, prawie sto osiemdziesiąt, ponad sto osiemdziesiąt, ponad.
Czekaliście, to mieliście. Ponad sto osiemdziesiąt odcinków, teraz mamy już chyba sto osiemdziesiąt cztery.
Boże, ile to pomysłów.
Kto by to liczył? Wiemy jedno. Dużo, bardzo dużo. Ale przecież to nie wszystko, bo przecież oprócz pięciu sposobów w tym czasie nagrywaliśmy także filmy na kanał Castorama Polska, gdzie majsterkowaliśmy, gdzie atakowaliśmy mocno drewno i inne elementy, które można atakować w majsterkowni.
Okres całego stycznia. Jest to okres lekkiego odpoczynku, ale nie całkowitego. W styczniu wypuszczamy dla Was dwa odcinki. Po prostu nie co tydzień, zrobimy to co dwa tygodnie. Robimy to tylko i wyłącznie po to, aby mieć czas. I tutaj uwaga na co? A, na ten gruby projekt, o którym mówiliśmy, chcemy go odpalić. Lekko zmieniamy kanał Zaminutowanych. Plus, jeżeli jesteście na naszej grupie Bejcownicy, widzieliście, że ostatnio zapytaliśmy się Was, nagraliśmy film, co byście chcieli w naszym kanale zmienić. I pojawiało się tam masę, nomen omen, zajebistych rzeczy. Dziękujemy Wam za nie, bo na pewno z nich skorzystamy. Luty. Powracamy do starej formy, ale robimy lekki tuning, a tak naprawdę w, samym, w sumie nie lekki, nawet mocny facelifting naszego kanału. Prosicie o nowe intro, będzie nowe intro. Prosicie o więcej nas, więcej życia, trochę humoru, będzie humor. Powiem Wam, nie chcemy zdradzać wszystkiego, prawda, Sztaba?
Nie no, to co pisaliście, po prostu wzięliśmy to do siebie tutaj, do serca, niektórzy do brzuszka czy gdzieś, ale zrobimy to. To, że wy coś pisz, prosimy was, żebyście coś napisali, my to wszystko zapamiętujemy, zapisujemy, tylko potrzebujemy czas na realizację waszych próśb.
Tak jak pisaliście, od lutego będzie pięć sposobów na, będą odcinki na żywo, damy Wam się wykazać, zaskoczymy Was inspirującym formacikiem kolejnym na naszym kanale, więc chcemy, aby pięć sposobów na było trochę ciekawsze niż tydzień, tydzień majsterkowanie.
Odświeżone.
One będzie, ale będzie wzbogacone o inne formy. To po to jest ta przerwa. Jeżeli nie zatrzymamy się na sekundę, jak z autem, tak tłumacząc, z piątki, czy z szóstki, czy z siódemki, jak ktoś ma nową furę, ciężko jest wyprzedzać. Czasami trzeba wrzucić na trójkę, bo wtedy samochód lepiej ciągnie. I my na naszym kanale przez jeden miesiąc, pamiętajcie, Wrzucamy na trójkę. Aha, żarty, nie? Żarty.
Żarty.
Wrzucamy na trójkę po to, żeby wyprzedzić, dodać gazu i od lutego na piątce, szóstce, siódemce i ósemce cisnąć pełną parą.
Heheszki.
Po to ta przerwa. Nie piszcie komentarzy, pomysły wam się nie kończą. Yy, nie kończą. No, no takie piszcie.
<laughs> Tak, tak możecie.
Że, nie piszcie, że nam się kończą, bo się nie kończą. Yy, przyspieszamy, zmieniamy, faceliftingujemy, dopieszczamy, dografikujemy.
To powiem więcej, to powiem więcej.
Dziwne wyrazy.
Pomysły nam się nie kończą, tylko mamy ich coraz więcej i potrzebujemy nowych formatów, żeby te pomysły w tych nowych formatach wam przedstawić.
A jeszcze nowe miejsce mamy.
Bo się nie mieszczą w pięciu sposobach.
A dlatego tutaj taki klimacik.
Słuchajcie, no właśnie, wy jesteście spostrzegawczy. Od razu przepraszamy was za te echo, bo chata jest pusta. Stara chata jest, obok mamy nową. Kto oglądał Wjazd na chatę, widział, że przed jedną, naszym jednym domkiem budował się drugi. Właśnie w nim jesteśmy. Styczeń, czas zmian, styczeń, czas nowych rzeczy. Jest nowa chata, wykończamy ją, robimy dla was właśnie nowe studio.
Świeżutkie rzeczy będą.
I to nie tylko pięć sposobowe, to jest ciągle trzymamy w tej takiej niepewności.
Tak, tak, coś nowego.
Eee, trochę powiedzmy, będzie nowy kanał, nie mówimy o czym, tak? Gdzie?
Chyba nie, nie, nie.
Ale nie zdradzaj za dużo, właśnie o to chodzi.
Gdzie? Nie?
Jak to trzyma w
To,
Tak?
Później
słuchajcie,
napięciu.
Dobrze.
zobaczycie, co będzie.
nowy rok będziecie
Tak, tak.
No pięcie niech będzie, bo
mieli taką niespodziankę, naprawdę.
Ale co najważniejsze,
Można snuć na jakieś
to jest jak na, na
chcemy,
zdjęcie.
gwiazdkę prezentem.
chcemy pokazać się też trochę wam od innej strony. Nie tylko od strony yy, przepisów, algorytmów yy, na zasadzie teraz weźcie, później to zrobicie i radzenia wam. Chcemy, żebyście poznali trochę nas prywatnie, trochę naszego poczucia humoru, tego jak wyglądamy na co dzień. Yy, więcej nie mówię, bo nie
Bo
Bo już
mogę, bo za dużo
za dużo
zaraz
powiem, bo
Bo już za dużo
powiesz słowo za dużo.
zaraz się wygadam.
Nie, nie.
Chodzi o to tak, przepraszamy was, wiemy, że zrozumiecie, w styczniu dwa
W każdym razie chodzi o styczeń.
Dwa.
odcinki, chyba że znajdziemy czas, ale będzie ciężko, bo jeżeli zrobimy to, co chcemy zrobić, to w lutym wracamy, jak to mówili, na grubej.
Ale ustalamy dwa.
Bani.
Łapie się za słowo i wtedy będzie się działo.
Pip.
Także idźcie i siejcie tą dobrą nowinę.
To co? Chluśniem, bo uśniem, co?
<laughs>
No to chluśniem, bo uśniem, no.
Pluśniem, bluśniem. Z, za nowy projekt.
Wasze zdrowie w nowym roku.
Cześć, żeby mi nie skapało.
Przede wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku. Żeby ten nowy już wypił.
Już wypiłeś? Już wypiłem.
Żeby ten nowy...
A ja też, ja też.
<laughs> Żeby ten nowy oczywiście był lepszy od starego, żeby wszystko, co, się, co chcecie, wam się spełniło.
Wszystkiego dobrego.
My wiemy i wy pamiętajcie, że każda osoba toczy swoją wewnętrzną walkę. Życzę wam przede wszystkim tego i my wszyscy, abyście zawsze z tych walk wychodzili zwycięzcy.
Wszystkiego dobrego.
Wasze zdrowie.
To jeszcze raz.
Sto lat.
<laughs>
Ty już masz pusto przecież.
<laughs>
I wiem, że się pojawią komentarze, nie pije się z pustego.
Nie, bo się oblałem. Na razie.
<laughs> Trzymajcie się.
Na razie, hej.